Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego komentarza tygodnia naszego, w te nasze sobotnie, w sobotnie poranki, gdzie mam przyjemność i możliwość komentowania różnych zdarzeń, procesów, zjawisk, które mają miejsce na świecie, które mają jakiś związek z astrologią. Moglibyśmy założyć jeszcze inaczej, że wszystko, co się dzieje na świecie, wszystko, co ważne, przełomowe, istotne, wszystkie jakieś procesy, zjawiska, które mają miejsce, one w jakiś sposób mają związek z astrologią. Mają związek z tym wszystkim, co się dzieje na niebie. Mają związek z tym wszystkimi procesami, które gdzieś mają swoje układy astrologiczne. Oczywiście w tych naszych spotkaniach sobotnich ja tutaj nie zajmuję się takimi bardzo szczegółowymi analizami horoskopów konkretnych. To już zostawiam na te nasze miesięczne analizy. No i ta prognoza już niedługo będzie na, na wrzesień, bo to też bardzo ważny czas. Więc tutaj tak bardziej na bieżąco, na gorąco komentuję różne rzeczy, które mają miejsce. No i mają miejsce różne ważne rzeczy. Co to, to, co się ostatnio działo, no, w, miał miejsce waszyngtoński szczyt. Właściwie to dwa szczyty miały miejsce. Dwa zdarzenia bardzo ważne polityczne. Mianowicie na Alasce w Anchorage spotkał się prezydent Trump z Putinem. Próba jakichś negocjacji miała miejsce, próba w, w, dogadywania się, co z tą Ukrainą zrobić należy. Oraz kolejny szczyt w Waszyngtonie, gdzie przywódcy europejscy pojawili się w, razem u Trumpa i zaczęli dyskutować na temat tego, co z Ukrainą zrobić. Generalnie wnioski, no nie wiadomo jak na to patrzeć, bo z jednej strony zdarzyło się coś bardzo dobrego. Wreszcie od, y, po trzech latach tej straszliwej, wyniszczającej, potwornej, okropnej wojny, gdzie zginęło setki tysięcy ludzi. Może możemy mówić, no może w milionach jeszcze nie, ale z rannych, ciężko rannych to, to są, to są ogromne, to są ogromne jakby to koszty finansowe. No, straszliwa, potworna rzeź, bezsensowna y, a, y, wojna. Mówienie o tym, jak Putin jest złym człowiekiem, drapieżnikiem, który po prostu typowa rosyjska strategia od setek lat, od wieków, za pożerać, zdobywać, podbijać, mordować. To jest taka mocarstwowa ich tendencja, którą znamy. Więc sytuacja, w której prezydent Stanów Zjednoczonych, przywódca wolnego świata, spotyka się ze zbrodniarzem wojennym, takim przestępcą, przypominałaby trochę negocjacje, nie wiem, Prezydenta Ameryki w czterdziestym czwartym z Hitlerem. No. Rudolf Hess przecież próbował negocjować zakończenie wojny, wylądował w Wielkiej Brytanii przecież. No, takie no, żenujące byłoby to. No, nikt w ogóle do komu do głowy nie przychodziło. Najwyżej negocjować kapitulację. No a tutaj po prostu z wielkimi honorami, czerwony dywan i tak dalej. No zgrzytały, ludzie zgrzytali zębami, ludzie wrażliwi yy, mówili sobie, że to jest straszne. No ale to, co mówią dyplomaci, pokój zawiera się nie z dobrymi ludźmi, tylko ze złymi ludźmi. Taka jest prawda, z wrogami. Yy, można powiedzieć, że straszne to jest yy, jakaś fascynacja Trumpa Putinem, może nam yy, może przerażać. No oczywiście no, ci, którzy patrzą cynicznie na politykę, mówią, no tak to wygląda. No dobra, no takie rzeczy się tu dzieją, jeden szczyt, drugi szczyt. Co astrologicznie ciekawego, ważnego się dzieje? Pamiętacie, że ja już w prognozie na sierpień wspominałem o tym oraz wielokrotnie w naszych spotkaniach tutaj, tych sobotnich, mówiąc o bardzo ważnej figurze, jaka na niebie się pojawiła, czyli latawcu. Latawiec, figura, no to możecie sobie zajrzeć do mojej prognozy na sierpień, tam to widać, dokładnie pokazuję. No tutaj w tych naszych spotkaniach nie, nie robię tego, tego, nie pokazuję tutaj tej konstrukcji, ale wyobraźmy sobie taki trójkąt, który tworzą planety pokoleniowe, Uran, Neptun i Pluton. No tutaj do Neptuna jeszcze Saturn dochodzi, które są na początku Barana, teraz zaczną się cofać w ryby. I że one tworzą taki trójkąt, tak zwany bisekstyl, podwójny sekstyl. Rodzaj trójkąta. Między Uranem a Plutonem jest trygon, ale między Neptunem a Uranem, a między Neptunem a Plutonem jest sekstyl i więc tworzy się podwójny sekstyl. Co więcej, w tych aspektach tutaj zaczęły następować pewne takie, można powiedzieć, one się zaczynają uściślać, te aspekty. No więc tutaj dwunastego sierpnia mieliśmy sekstyl Saturna z Uranem, a dwudziestego dziewiątego sierpnia Urana z Neptunem sekstyl, czyli można powiedzieć, że ta figura zaczyna nam się bardzo y, uściślać. No i, i naprzeciwko, bo głowica tego, tego latawca, czyli mm, głowicą latawca jest koniunkcja Urana, y, Neptuna z Saturnem na początku Barana, tak, pod koniec ryb, na początku Barana. I dlatego ważnym punktem przeciwstawnym, czyli osią tego latawca, będzie początek wagi. No i właśnie na początku, na początek wagi wszedł niedawno Mars. No i on tam już właściwie już skończył się ten, bo można powiedzieć, że on już poszedł tak daleko, że już się osłabiła ta, ta figura, no ale powiedzmy jeszcze do dziewiętnastego dwudziestego sierpnia było odczuwalna. No właśnie, wygląda na to, że ta figura tego latawca, bardzo ciekawa figura, odegrała tu bardzo ważną rolę.
I teraz oczywiście powstają pytania, czy to odegrała rolę pozytywną, czy niekoniecznie. No wiemy już o tym, to już pamiętacie na pewno z wielu moich analiz i prognoz, że figura latawca jest bardzo pomyślną figurą, bardzo szczęśliwą, bardzo optymistyczną. Pamiętam, pamiętam jak latawce zaczęły się pojawiać, to też ciekawe, bo to są rzadkie figury i muszą się planety ustawić w odpowiedni sposób, żeby się pewne figury tworzyły. Figur, latawce zaczęły się tworzyć w dwa tysiące dwudziestym roku, bardzo ciekawe, w okresie kowida, w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym. Pierwszy latawiec utworzył się w maju, w czerwcu, bodajże pamiętam, czyli to były pierwsze takie nieśmiałe sygnały, że coś zaczyna luzować, puszczać. Pierwsze jakieś tam loty zaczęły się odbywać, prawda, w kowidzie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym też zaczęło, też się pojawiła latem, wczesną jesienią i też zapowiadało jakby, no takie fale były, pamiętacie, tu nasila się COVID, tu lockdowny, te wszystkie wariactwo, które z tym związane, pamiętamy doskonale. Szaleństwo i ekstrema i różne rzeczy dziwne, niedobre, które się działy. No i tutaj puszczanie. I ten latawiec uruchamiał takie szanse. On się jeszcze oczywiście pojawiał wielokrotnie, ale to były krótkie latawce, budowane na bazie, nie wiem, pełni, nowiu, czyli takie no z księżycem w tle, no króciutkie. Tutaj zaś mieliśmy do czynienia z trzema tygodniami tego latawca. Ta figura była wręcz stacjonarna. To już było coś wyjątkowego absolutnie. No dobra, można powiedzieć, dobra, czy to wszystko jakieś przyniosło efekty, te negocjacje i tak dalej. Można powiedzieć, że żadne. Wiemy, że Putin wojny zatrzymać nie chce, a nawet nie może. No nie może zatrzymać tej wojny. Kiedy w, Rosja przegrywała wojnę albo wracały wojska do Rosji, to zawsze były dla Rosji potężne problemy. Po wojnie z Napoleonem, kiedy rosyjskie wojska wróciły po wojnie, bo wybuchło powstanie dekabrystów w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku. Kiedy Rosja e, przegrała, znaczy skończyła się pierwsza wojna światowa, ro, rosyjskie wojska wracały do Rosji, upadł carat, wybuchła rewolucja. Kiedy rosyjskie wojska, no właśnie ciekawy przykład, nie wróciły, nie wróciły z drugiej wojny światowej. Stalin doskonale wiedział o tym, że trzeba i nie wolno ich z powrotem brać do siebie. Zostawił ich w Europie. W, w N R D, w Polsce, w Czechach, w Węgrach, prawda, w Czechosłowacji. Zostawił te wojska i nie było zamieszania. Mieli, mie, nie było z nimi problemu. Ale Gorbaczow popełnił ten sam błąd. Rosyjskie wojska wróciły z Afganistanu, tylko pięćset tysięcy ludzi wróciło z Afganistanu i rozpieprzył się Związek Radziecki. Co oni robili? Pamiętacie? Mafie, zbrodnie, rzezie. A tu mamy półtora miliona żołnierzy. Powrót tych żołnierzy do Rosji to jest katastrofa. To jest katastrofa. Putin doskonale to wie, że powrót weteranów oznacza bardzo poważny problem. Wszystkie państwa się z tym zmagały. Stany Zjednoczone też po wojnie koreańskiej i wietnamskiej, no ale to jest inna trochę sprawa. Tutaj państwa demokratyczne mają pewne metody, jak ich zagospodarować, a totalitarne nie.
Więc będzie po prostu rzeź. Putin o tym doskonale wie, co go czeka. Pomijając gospodarcze różne problemy, ale ten jest największy, więc Putin wojny nie może wręcz zatrzymać. To jest dla niego śmiertelne zagrożenie. Putin wojny nie zatrzyma również z powodów geopolitycznych. No dobrze, no czyli co? Wszystko na marne poszło, nic się nie zdarzyło? Nie, no coś się zdarzyło jednak. Przynajmniej ja, ja też oczywiście zgrzytałem zębami, jak patrzyłem, jak Trump wita tutaj serdecznie tego, tego zwyrodnialca, Putina. No ale mój Boże, nie? No, jakoś to tak wygląda, nie? Może w tym jest jakiś sens, może w tym nie jest tylko chaos, tylko jakaś strategia. Mi się to bardzo nie podoba, to co Witkoff robi, yy, te jego serdeczne gesty, tu przyjacielskie rozmowy, buzia, rąsia, no po prostu coś mi się robi. Ale okej, trudno, to jest też dyplomacja. Może jakiś w tym też sens być i nadzieja. Yy, Próby wciągania takich, takich dyktatorów w rozmowy pokojowe też znamy z historii, też one mogły nieść pewne nadzieje, też mogły nieść pewne szanse na zmiany. Więc ten latawiec przyniósł efekt. Przyniósł, popatrzmy, zjednoczyła się Europa znowu. Europa jednym głosem stanęła przy Zełenskim. Zełenski nie był tak flekowany, poniewierany, jak pamiętamy w lutym wtedy w, ga- w gabinecie u Trumpa, jego wy- wygonili po prostu. To było żenujące, straszne, co ten narcyz po prostu Trump potrafił zrobić z tym swoim przydupasem J D Vance'em, e, śliskim, z mdłym, paskudna, paskudna postać. No więc y, y, tym razem było grzecznie, tym razem byli mili. Trump strasznie chce dostać Nagrodę Nobla. I tak bardzo mu zależy na tym, że w sumie jemu zwisa, naprawdę jemu nie zależy na Ukrainie ani trochę. To nie jest w ogóle istotne dla strategii amerykańskich, ale po prostu on ma kłopot. Chciałby mieć z głowy, chciałby mieć spokój, żeby się skupić na y, Chinach, ale no, musi coś zrobić z tą Ukrainą. Więc próbuje tu takie różne gierki prowadzić. Więc ten latawiec może nie przyniósł jakichś wyraźnych efektów, ale coś zrobił, coś się zdarzyło, coś ważnego się zdarzyło, co niesie pewną nadzieję. Więc tych rzeczy już się nie odkręci, to już coś, coś się zadziało. Latawiec się powtórzy we wrześniu, będę o tym mówił w prognozie na wrzesień. Także to ciekawe są zdarzenia, będziemy je komentować jeszcze nie raz. E, e, do końca sierpnia zapisy do szkoły astrologii Solarius. Ostatnia okazja. Nie wiem, kiedy będę szybko robił nowy nabór do szkoły. Za dwa lata, a może później, więc nie wiem, czy tak będzie. Więc ostatnia okazja dla was, jeżeli chcecie studiować astrologię, poznawać ją, studiować, trenować. To nie jest nauka, to nie jest szkolne wkuwanie. Ci wszyscy, którzy mają mylne wyobrażenie na temat astrologii, że to jest taka nauka, taka szkolna nauka, bardzo się mylą. To nic nie ma z tym wspólnego. Astrologia to sztuka, wiedza, trening. I w taką stronę ja podążam. Moja ścieżka pracy z astrologią jest ścieżką treningu rozwojowego. Pracujemy dużo z z naszymi horoskopami uczestników, więc nie ma wkuwania, uczenia się. Oczywiście będzie wiedza, dostaniecie wszystko, co potrzeba. Wszystkie kursy astrologii, które mam nagrane w moim sklepie, dostajecie w ramach Szkoły Astrologii. Za darmo! Także będziecie mieli z czego uczyć, jeżeli bardzo będziecie potrzebować. Więc zapraszam serdecznie. Oraz w, od szóstego siódmego września astrologiczny masterclass dla tych wszystkich, którzy chcą astrologię rozwijać po swój potencjał, yy, w możliwości interpretacji horoskopu, czyli mają już jakieś podstawy astrologii, ale jeszcze brakuje wam pewnych, pewnego doświadczenia. Chcielibyście trenować te umiejętności w praktyce. Zapraszam serdecznie, zapraszam w poniedziałek na astrologiczny raport tygodniowy.